Tumblr Girl. To jest zbyt mocne. Jakie złe zdjęcie. Ale fota. Ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć. To jest takie tragiczne. Hejka, świry.
Nie.
Dzisiaj w końcu pogadamy o czymś innym niż wymiana do Stanów. Druga informacja. Zainwestowałam w kanał. Yeah. Tak jak już powiedziałam, dzisiaj pogadamy o czymś innym niż wymiana do USA.
W końcu.
Dzisiaj podzielę się ważną częścią mojego życia, żebyście mnie lepiej poznali. Kurwa, czy on może być ciszej? Pokażę wam, jak wyglądałam, kiedy byłam tak zwaną...
Tumblr Girl.
Zapraszam. Tego celu wyjąłem stary telefon. Koncepcja. Nie wiem, ile będzie tych zdjęć, mam nadzieję, że nie, żeby ktoś jeszcze mnie oglądał po tym filmiku.
Za dużo.
Pierwsze zdjęcie. Okej. Czy wyglądam cute? Pierwsze zdjęcie myślę, że jest zdjęciem w stylu...
UW Girl.
Przejdźmy dalej. <laughs> To jest zbyt mocne! To zdjęcie zatytułuję Sexy Kicia 12. A cóż mogę powiedzieć? Widać, że mam ten rizz i że mam 11 lat. To są dopiero początki, jak zaczynałam być Tumblr, a im dalej w las,
Tym gorsze zdjęcia.
to zdjęcie jest esencją moich początków bycia Tumblr szmatą. Skończyła mi się pamięć. Yeah! Krótkie blond włosy, filtr, zamazana twarz i moro. To był mój standard.
Cześć widzowie! To nie w tym momencie przyszłam dobrze.
Tak jak wspomniałam, to była esencja moich zdjęć, więc kolejne idealnie obrazuje moją myśl. Nawet ten filtr włosy na kurwa na Nami-chan. Wow. <laughs> Okej. Jezus! Jakie złe zdjęcie! To jest tragedia! Jakieś złote myśli.
PL.
Nie wiem. To zdjęcie to jest masakra. Jakaś sad girl, jakaś baddie, ale wstyd. To zdjęcie dalej mnie nawiedza w moich najgorszych koszmarach. Czasami zasypiam i widzę to zdjęcie w głowie i chce mi się płakać. Szminka jest okropnie zaaplikowana. Kreski są okropne. To był pierwszy raz w życiu, kiedy zrobiłam sobie kreski i byłam z nich tak dumna, że sobie tego nie wyobrażacie. Uważałam, że to są najpiękniejsze kreski na świecie i później codziennie sobie chciałam takie zrobić i mi nigdy nie wyszły.
Kolor włosów też żałowałam później przez bardzo długi czas, ponieważ ten kolor się z włosów nie domywał. Czy na mojej czapce jest napisane Mom, I'm going out? Chyba. To jest classic zdjęcie Tumblr Girl. Widać właśnie tutaj, że mi się kolor nie domył. Mam na sobie golf, biało-czarne paski i koszulkę z zespołem. To jest najbardziej Tumblr Matylda fit ever. O nie. To uważam, że to był najgorszy moment bycia Tumblr Girl, okej?
Najgorszy.
Ja jakby wszystko na tym zdjęciu jest idealne. iPhone 6, <laughs> włosy z grzywką, koszulka z zespołem, ten golf. Jezus, ja mam gdzieś zdjęcie makijażu, jaki ja wtedy miałam. <laughs> Okej. Jeśli spodoba wam się ten filmik, zrobię mój Tumblr makijaż. <coughs> Ale fota! Nie wierzę. Tired as fuck.
So good.
Ja nawet nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć, to jest takie tragiczne.
Tragedia.
Dobra, scrollując dalej, widzę, że później zaczęła się moja kolejna faza, o której też mogę wam pogadać i widzę, że na kolejnych zdjęciach rozpoczęła się już moja kolejna faza w życiu.
I co?
To mały spoiler. Jeśli chcecie, będę mogła ją również omówić, ponieważ było mnóstwo dziwnych faz w moim życiu. Tak wygląda życie nastolatka. Ale to wszystkie moje Tumblr zdjęcia. Naprawdę chcę odtworzyć ten makijaż. Zrobię filmik na ten temat, także stay tuned, guys. I nie bądźcie Tumblr szmami.